Dzień dobry, witam Was serdecznie. Kolejna realizacja na kanale Domidrewno. I dzisiaj hmm, miała być rzecz prosta, łatwa i przyjemna, a okazało się... Zresztą nie będę spoilerował, zobaczcie co i jak. Od czego zaczyna Arek? Od przeglądu materiału, z e, których będzie wykonana ta doniczka, bo robimy doniczkę na zamówienie specjalnie szefowej, czyli Litki. I ta dębina to jest praktycznie, to był praktycznie opał, czyli taka powiedzmy została rustykalna wersja desek dębowych, metr dwadzieścia bodajże długich. I Arek na początku pozaznaczał sobie kilka miejsc, które ewidentnie są do wywalenia, czyli można e, od razu, że tak powiem, wiedzieć, że ta część deski pójdzie na opał, ta jest do wykorzystania, czyli warto najpierw ten materiał przejrzeć. Oczywiście z dwóch stron, taka powiedzmy malutka inspekcja. Później rozciął czy powycinał te elementy już na opał, no bo po co znowu strugać, wyrównywać jakiś opał, nie? Wyrówniarka w ruch, z jednej strony, z drugiej, chociaż nie, przepraszam, tutaj robi tak, z jednej strony tej szerszej, a później w pionie już na sztorc struga do przykładnicy, po to, żeby były te, te strony przestrugane do, do klejenia. I teoretycznie, jeśli była użyta pilarka, to jeśli przestrugamy to z dwóch stron na sztorc, to prawie że powinno się to zgodzić, powinno być to prawie że równoległe. Oczywiście można później na sztorc przepuścić również to przez wyrówniarkę, ale tutaj nie ma takiej potrzeby. Będzie to klejone, ma to być rustykalne, tak? Dobra. Kolejna kwestia, czy kolejna maszyna, no to oczywiście grubościówka. Tutaj zbieramy, patrzę właśnie sobie na grubość, dwadzieścia dziewięć milimetrów. Jest to już zbierane. Oczywiście deski są lekko pofalowane. Nie, nie jest to nic tutaj, mm, to było położone na sztaplu, ale nie było niczym przyciskane, więc to miało prawo gdzieś tam popracować i się wypaczyć w którąś stronę. Tutaj mamy już, zobaczcie, dwadzieścia trzy milimetry i oczywiście już było wtedy przestrugane z dwóch stron. Kolejna kwestia, znowu Arek z, z ołówkiem w ręku i końcówki tych desek. Pamiętajcie, że wysychając drewno pęka od końcy i praktycznie zawsze te parę centymetrów jest do wywalenia. Jeśli nawet pomalujemy farbą, e, czy klejem, pozatykacie te włókna od końca desek, to zawsze to gdzieś tam może pociągnąć i szczelić, więc te parę centymetrów zawsze jest już na opał. Dobra, mamy deski postrugane z czterech stron, mamy wyrównane. Oczywiście możemy to już wrzucać w prasę. W tym momencie w tam drugiej części warsztatu coś innego było robione, więc tutaj Arek wykorzystuje to, co ma pod ręką. Trzy takie ściski bez problemu starczą, żeby tą klejonkę porządnie, naprawdę porządnie ścisnąć i skleić. A to też jakby taki fajny pomysł na wykorzystanie no, kolejnych sprzętów. Po co tam się przeciskać gdzieś tam koło tego naszego lasera, jak tutaj można to zrobić w tej części warsztatu, a później może, możemy to odstawić sobie w pion. Nie będzie zajmowało jakiejś przestrzeni. Tutaj patrzę na klej, który używa Arek, Titebond dwa, czyli do drewna twardego, suchego. I tutaj mamy dębinę, więc jak najbardziej prawidłowo. Smaruję, smaruję tę powierzchnię styku, wrzuca to w prasę, ściska i zostawiamy tak naprawdę no po trzech, czterech godzinach bez problemu już to można używać, ale to po, poleżało chyba z jeden czy dwa dni, więc było na maksa wyschnięte. I etap kolejny. Możemy już rozcinać i tutaj zwróćcie tylko uwagę na to, że tarcza jest pochylona już pod kątem bodajże około jedenastu stopni. Tam chyba nam wyszło z rysunków, których nie pokazywałem, ale uwierzcie mi, że było na początek co robić. jedenaście, dziesięć przecinek chyba siedem stopni nam wyszło z obliczeń, że jeśli pod tym kątem zrobimy, to powinno nam się wszystko zgadzać. Były deski pocięte pod kątem z obu stron, cięcie wzdłuż desek i teraz już zobaczcie, grubość dwadzieścia milimetrów, deski strugane z dwóch stron i to jest finalny, finalna grubość, która była nam potrzebna. Nawet można powiedzieć, że można było to jeszcze odchudzić, bo to nie jest aż potrzebne takie potężne, ale bez sensu też drewno wywalać w, we wiór, prawda? Co robimy? Wręg pod kątem, wręg czy wpust? Wpust. Zawsze się z tym mylę. Wręg jest na narożnikach, a wpust jest w środku materiału. No tutaj mamy ten centymetr czy dwa centymetry, nie, centymetr od dołu. Robimy wpust pod kątem, po to, żeby załadować właśnie dno tej skrzyneczki. Arek tutaj tylko szlifuje te krawędzie, ponieważ będzie to prościej zawsze włożyć do tego wręgu. Kwestia zacinania.
No i tutaj użyliśmy, tutaj akurat jest założona bardzo dobra tarcza na ukośnicy i było to prościej użyć niż znowu przezbrajać maszynę tamtą dużą, co powiem Wam szczerze, nie było dobrą decyzją, co za chwilę też Wam dopowiem. Kwestia połączenia tego. Cztery narożniki, czyli cztery miejsca styku elementów, które są ponach-, ponachylane do siebie. Pomyślałem, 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 że chyba lepiej będzie jednak tutaj użyć coś, co nam pomoże to wszystko składać, bo utrzymanie tego z ręki jest praktycznie niemożliwe. To Wam wszystko się rozwala, rozpada. Lamelki, czyli tutaj poszła w ruch Zeta P dwa i to był dobry pomysł. To był dobry pomysł. Zobaczcie, że jestem w stanie nawet samodzielnie to wszystko poskładać. Składacie klocki Lego, które same między sobą się klinują, ale jak się później okazało, jak zaczęliśmy to ściskać, to się okazało, że jednak, słuchajcie, minimalnie kąt nam uciekł. To, to jest normalnie, no nie wiem, no z ile, pół stopnia, może właśnie, no około pół stopnia na jednym zacinaniu. Może było tak, że na ukośnicy było te powiedzmy jedenaście stopni, a jakby było te dziesięć i pół, to by się wszystko zgodziło. Dobra, zrobiliśmy tam jakąś mikrokorektę, ale już nie mogliśmy włożyć lamelek, ponieważ one by nam przeszkadzały w połączeniu tych elementów. Więc porządne ściski w ruch i dowaliliśmy to wszystko, słuchajcie, na klej i gotowe. Pomalutku kończę. Zbieram tylko tutaj w, w dwóch narożnikach klej z góry, no bo te ścianki oczywiście po zejściu one były równe, no ale kiedy się skleja, to te minimalne jakieś nierówności mogą powstać. A jeszcze tutaj. Ale to jest naprawdę pikuś już. Dlaczego ten film o tej pracy? Przecież to jest taka prosta, prosty temat, prosta realizacja, taka sobie od skrzyneczka na kwiaty, nie? I tutaj powiem wam tak, że dla osób, które tak myślą, zadanie na, na, na najbliższe dni, może tygodnie, kiedy będziecie mieli po prostu czas, Proszę Was, zróbcie takie coś. Ale najpierw znajdźcie jakiś wzór, czyli na przykład taką, jakąkolwiek, no tutaj jest podłużna, czy będzie kwadratowa, o podstawie kwadratu, żeby te kąty się rozchodziły i spróbujcie do tego właśnie dorobić taką customową, jak to zawsze mówię, customową, czyli taką dopasowaną do tego oto kształtu donicę i z zachowaniem tych kątów, wymiarów i żeby to się zgodziło i żeby to pasowało do środka. I zobaczycie, jakie jaja mogą wyniknąć. I tutaj Wam powiem, że sam się nawet no, nie spodziewałem, że aż takie mogą być tutaj problemy. Jeśli miałbym zrobić to drugi raz, to wszystko robiłbym dokładnie to samo, bo tutaj praca nie była absolutnie źle wykonana. Jedynie zmieniłbym maszynę, narzędzie do zacinania pod kątem. Po pierwsze, sprawdziłbym jeszcze raz w komputerze ten kąt, który był zadany, czyli ten bodajże dziesięć przecinek siedem stopnia, że spróbowałbym to jednak zrobić dużo dokładniej, jeśli chodzi o ustawienie narzędzia. I tutaj ukośnica, myślę, że nie była dobrym wyborem, więc zrobiłbym to albo na pilarce stołowej, tej dużej, na formatówce. Opcja druga, zrobiłbym to na frezarce, bo o tym też myślałem, żeby pociągnąć to frezarką na posuwie, gdzie pochylimy sobie wrzeciono, będzie bardzo dokładnie, a posuw da nam stabilność pracy, czyli element będzie mocno bardzo dociśnięty przez posuw, bo tutaj te wszystkie niuanse naprawdę grają bardzo dużą rolę. Jak tego nie zrobimy, to zamiast tych niecałych jedenastu stopni będzie może, może dwanaście, a, a może dziesięć. I jeszcze w drugą stronę, czyli tam, gdzie ma być czterdzieści pięć stopni, jeśli, tak jak w naszym przypadku, minimalnie, może zacinając drewno, to ta tarcza gdzieś tam uciekała lekko, bo tam jeszcze właśnie był problem, To na frezarce byłoby to, wydaje mi się, zdecydowanie lepiej zrobione. Już tutaj kończę ostatnie, ostatni zbiór od spodu. Więc taka praca właśnie fajnie daje nam pogląd, że kurde, miało być prosto, szybko, łatwo, a nagle okazuje się, że cholera. <laughs> Jednak tak nie jest. No dalej, tutaj jeszcze ostatnie struganie w tą stronę. Trochę pofazować krawędzie. I już Wam pokazuję, jak to wyszło. Tutaj. Jeszcze w drugą stronę. Myślę, że Arek to potwierdzi. Dzisiaj go nie ma, więc nie, nie, nie wypowie się. Ale myślę, że też się zdziwił, że cholera. Takie, taka prosta praca niby, a tyle problemów. Dobra. Później oczywiście jeszcze położę to na jakimś prostym odcinku płyty, bo ten blat już nie jest taki perfekcyjnie prosty, tylko żeby sprawdzić, żeby to się w żadną stronę nie bujało, no bo tego bym chciał uniknąć. No i dobra, proszę bardzo, jak to wyszło? Z której strony wam pokazać? Z tej. Patrzcie na narożniki. Czy tutaj? Ja tego nie widzę, no widzę, że pokazuję wam, ale do końca nie widzę, co wam pokazuję. Mam nadzieję, że tam jest dobrze wszystko. Tutaj, tutaj. No i teraz od góry, tak? No bo oczywiście te miejsca widzimy. Proszę bardzo. Tak to się zeszło. I z drugiej strony nie będę wam nic ściemniał. Widzicie, jak to wyszło. Ocencie sami. Oczywiście można zawsze się postarać i zrobić to jeszcze lepiej. Dobra, pakujemy teraz tą donicę. Tutaj ta doniczka wchodzi, no wchodzi oczywiście. I właśnie, tutaj mogłoby być oczywiście to troszeczkę luźniej, ale sprawdzałem wcześniej. No dalej.
Tak, tak, tak. Nie będę tego wbijał, żeby to później móc wyciągnąć, ale spokojnie się tutaj mieści, więc to z tym wymiarem jak najbardziej jest prawidłowo. Tyle na dzisiaj. Jak to będzie wykończone, nie wiem. Yy, może jakiś olejowosk, nie? No bo tutaj raczej to, to będzie doniczka, która będzie stała wewnątrz pomieszczenia. Nic tutaj więcej nie będzie kombinowane. Tyle na dzisiaj. Troszeczkę się nagadałem, ale mam nadzieję, że uzmysłowiłem Wam, że takie proste projekty warto robić, żeby no, szlifować swój warsztat pracy do kolejnych, jakichś ciekawszych, dużo bardziej skomplikowanych projektów, gdzie na przykład będzie doniczka, nie wiem, ośmiokątna, sześciokątna, ośmiokątna, dwunastokątna i tak dalej, i tak dalej. Do zobaczenia wkrótce. Temat zakończony, tak mi się wydaje. Jedziemy dalej z tematami. Hej!